Wyrzuca pan odpady do lasu. Mógłbym zapytać pana dlaczego?
Jest takie.
A to wszystko pan wyrzucił?
No to, co pan trzymał w ręku.
Miejskie gliny patrolują nie tylko miejską dżunglę. Nie dadzą się wywieźć w pole ani w las.
Wyrzuca pan odpady do lasu. Mógłbym zapytać pana dlaczego?
Jest takie.
A to wszystko pan wyrzucił?
No to, co pan trzymał w ręku.
To wszystko nie, no tutaj leży od już zawsze.
Dobrze, ale to, co pan trzymał w ręku i przed chwilą wyrzucił, no to... Dobrze. Ja panu powiem tak, no zaśmiecanie lasu to wykroczenie i będziemy musieli pana wylegitymować, ponieważ, <laughs> no tak jak mówię, niestety nie można robić takich rzeczy.
Niech państwo spojrzą tutaj, no jakie zaśmiecanie lasu, ja rozumiem las, ale specjalnie jeszcze poszedłem daleko, komu tutaj przeszkadza?
Nie może pan naśladować cudzych złych zachowań. To pana w żaden sposób niestety nie tłumaczy.
A proszę powiedzieć mi, co pan przyniósł w tych workach?
No właśnie, niech pani nawet spojrzy. Co jest, problem jest, te kartony są takie wielkie, nie ma jak tego walić. Tu za chwilę to deszcz zmyje, wsiąknie w ziemię, to naturalne odpady, to za chwilę tego nie będzie. Na pewno nie będzie gorzej niż...
Ale pan je z domu przywiózł? Gdzie one powstały, te odpady? Jaki mają charakter?
Co jest, niech pani spojrzy, co to jest karton.
Dobra, to proszę się odsunąć. Dobra? Odsuniemy się.
No i co my tu mamy? Oj, chyba natura tak tego nie urządziła.
No nie ma tutaj jakichś toksycznych rzeczy.
Proszę o pana dokument tożsamości.
Nie, przecież nie mam przy sobie, że...
Dobrze.
Telefonem się mógł państwu wylegitymować.
Podczas patrolu służbowego zauważyliśmy samochód zaparkowany bezpośrednio przy lesie oraz mężczyznę wyciągającego z niego odpady. Po udaniu się za nim zauważyliśmy, że mężczyzna wyrzuca śmieci na teren dziko powstałego wysypiska do lasu. Sprawcę ukaraliśmy, zabrał swoje odpady, obecnie toczą się czynności zmierzające do usunięcia dziko powstałego wysypiska.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał ZOOM TV. Całe odcinki możecie oglądać na ZOOM TV.